23 lata temu Polska wstąpiła do NATO. Wagę tego wydarzenia, jak i samego członkostwa w sojuszu, łatwiej ocenić, obserwując to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Jednym ze zbrodniczych żądań prezydenta Rosji Władimira Putina wobec władz Ukrainy było, aby ten kraj porzucił swój pronatowski kurs. Artykuł 5 traktatu stanowi, że zbrojna napaść na jedno z państw sojuszu będzie oznaczać napaść na wszystkie z nich i każdy kraj członkowski NATO będzie zobowiązany do obrony przed napastnikiem. Co ciekawe, kiedy Polska rozpoczęła negocjacje z NATO w 1990 roku, a więc tuż po przemianach systemowych, w kraju stacjonowały jeszcze sowieckie wojska. W 1991 roku upadł Związek Sowiecki i ten czas wykorzystał rząd Jana Olszewskiego, który przyjął strategię jak najszybszego wstąpienia Polski do sojuszu. Rok później to sojusz odpowiedział, że drzwi dla Polski są otwarte, a negocjacje zwieńczyło podpisanie przez premiera Bronisława Geremka traktatu akcesyjnego. Polska do NATO wstąpiła 12 marca 1999 roku w towarzystwie Czech i Węgier. Miejsce, przed którym stoimy w tym momencie, było i jest pierwszą jednostką wojskową sił NATO założoną na terenie Polski. Założoną przez trzy państwa, Danię, Niemcy i Polskę w roku 97. Mimo że Polska wstąpiła do NATO w roku 99, już 2 lata wcześniej było wiadomo, że to nastąpi. Dziś w ramach Korpusu Północno-Wschodniego służy tu 18 państw.